Dzisiejsza wyprawa do Korčuli na wyspie Korčula. Gaje oliwne i winorośla towarzyszyły nam przez większość czasu. Cały czas staraliśmy się utrzymywać odpowiednią kadencję. Kiedy ja chodziłem do szkoły, takie palmy pod nią nie rosły. 10 euro za 3 litry wina, myślę, że to jest okazja. Tłuszcze roślinne można dostarczyć przez oliwę z pierwszego tłoczenia. Jak widać, zbiory winogron tegoroczne są jeszcze przed nimi. Może nie jest to trawa pampasowa, ale też wygląda okazale. Żeby zobaczyć tą zatoczkę, zatrzymał się nawet autobus kabriolet. Niektórzy musieli zsiąść z roweru, aby uważniej podziwiać widoki. Gdy spotkałem kogoś znajomego, pozdrawiałem go machaniem. To drzewo jest chyba nieruchome, a przemieszcza się tylko skała. Przewyższenia na Garminie były głównie w kolorze czerwonym. Głowa i wzrok sam unosił się w górę. Ciasteczka domowej roboty również wystąpiły w dzisiejszym repertuarze. Po drodze okazało się, że dzisiaj nie tylko my mieliśmy pomysł na wycieczkę rowerową. Wszystko było bardzo